Namaste moi mili, witam Was na antystres jodze, jodze relaksu, jodze mudr. Joga mudr, czyli joga gestów dłoni, które możemy wykonać wszędzie. Dzisiaj dwie mudry, mudra Prythiwi, mudra ziemi, gest ziemi oraz mudra Ganeszy. Pierwsza mudra, mudra Prythiwi, gest ziemi, to mudra stabilizująca, przynosząca spokój oraz radość, przezwyciężająca strach i pewną słabość fizyczną, gdy czujemy się zmęczeni, mamy wszystkiego dosyć, gdy potrzebujemy trochę stabilizacji. Usiądźcie sobie w dowolnej pozycji, złączcie kciuki z palcami serdecznymi. Łączymy pierwsze palce dłoni, kciuki opuszkami z palcami czwartymi, czyli serdecznymi. Pozostałe palce proste i luźne kładziemy wierzch każdej dłoni na kolanie. Z wdechem wyciągamy się prostymi plecami, czubkiem głowy w górę. Na wydechu rozluźniamy barki, wzrok w jeden punkt. Oddychajcie głęboko i w tej mudrze zostańcie sobie spokojnie 10 minut, zanim przejdziecie do następnej mudry. Drugą naszą mudrą jest mudra Ganeszy, mudra usuwająca przeszkody, czyli dodająca wiary we własnej siły, pewności siebie, ale też ucząca szacunku dla innych ludzi. Lewą dłoń dajemy wyżej i lewa dłoń w ten sposób jest połączona, wszystkie palce są połączone. Odwracamy ją wierzchem do góry, lekko uginamy końcówki palców dłoni. Prawą dłoń ustawiamy tak samo, ale niżej, czyli łączymy wszystkie palce prawej dłoni, wnętrze prawej dłoni idzie w górę i zahaczamy o siebie końcówki palców. Dłonie ustawiamy na wysokości talii albo na podołku. Wzrok w jeden punkt, oddychajcie bardzo głęboko, spokojnie przez nos. Koncentrujcie się na wydłużaniu wdechów i wydechów. Mudra Ganeszy usuwa przeszkody, przywraca większe poczucie pewności siebie, pomaga nam pokonać różne niedogodności, daje uczucie spokoju, wiary we własne siły. Zostańcie również 10 minut spokojnie, oddychając bardzo głęboko. Dziękuję na dziś. Antystress Joga, joga relaksu mudry, joga dłoni, mudry wakacyjne, przynoszące spokój, radość i poczucie oparcia w sobie. Namaste.